Cześć! Witajcie na Miodowej Zagrodzie. Dziś akurat w domu, nie na polu. Prosiliście, żebym nagrał jakiś film odnośnie ziołomiodów. No, przygotowałem się z tego tematu. Sam tego nie produkuję. Tak trochę kręcę nosem, ponieważ jest to taki temat dosyć, bym powiedział, śliski w tym kontekście, że jest dosyć niejasny prawnie. O czym mówię? Może pierwsze przybliżę Wam definicję miodu, bo mamy to określone jasno przepisami i ja tutaj w tym filmie będę się chciał trzymać po prostu przepisów tak, jak stanowi prawo, ewentualnie potem podzielę się swoją opinią, jak ja to postrzegam, bo przepisy po prostu opisują naszą rzeczywistość i wyznaczają nam pewne ramy, w których się musimy poruszać, natomiast nie przepisy tworzą rzeczywistość, a rzeczywistość tworzy przepisy, ma w nich pewne odzwierciedlenie. Dobrze, ja Wam teraz przytoczę tą definicję. Mamy tak, definicję miodu. Chwileczkę, żebym tutaj był literalny. Otóż tak. Dobrze, a zatem mamy definicję miodu. Pochodzi ona z artykułu 2 rozporządzenia wykonawczego Komisji Unii Europejskiej 2021/405 oraz artykułu 2 punktu 34a i 34b rozporządzenia Unii Europejskiej 2022/2292. A zatem tu jest podstawa prawna i teraz definicja. Miód oznacza naturalnie słodką substancję produkowaną przez pszczoły z gatunku Apis mellifera, z nektaru roślin lub wydzielin żywych części roślin lub wydzielin owadów wysysających żywe części roślin, zbieranych przez pszczoły, przerabianych przez łączenie specyficznych substancji z pszczół, składanych, odwodnionych, gromadzonych i pozostawionych w plastrach miodu do dojrzewania. I potem jeszcze jest definicja produktów pszczelich. Ale teraz się zajmujemy ziołomiodami, więc tutaj przytoczyłem definicję miodu. I może to tak jeszcze wytłumaczę z polskiego na nasze. Naturalnie słodka substancja, to jest jasne. Z gatunku Apis mellifera, no bo tutaj są jeszcze takie pszczoły samotnice, to jest też Apis, ale nie mellifera. Nie będę w to wchodził, bo to jest tylko taka dygresja, nieistotna z naszego punktu widzenia. Z nektaru roślin, tak, to jest jeden punkt, i z wydzielin żywych części roślin lub wydzielin owadów wysysających żywe części roślin. Co to znaczy? Że mamy z nektaru roślin, czyli miody nektarowe i miody spadziowe, bo te wydzieliny żywych części roślin lub wydzieliny owadów wysysających części roślin to jest właśnie ta spadź. I z tego pochodzi ten miód spadziowy.
Zbieranych przez pszczoły, sprawa jasna, przerabianych przez łączenie specyficznych substancji z pszczół, czyli tutaj opisane są te enzymy, które pszczoły dodają od siebie, składanych, odwodnionych, gromadzonych i pozostawionych w plastrach miodu do dojrzewania. Dlaczego tak? Składanych, ponieważ pszczoły, proces trawienia tego miodu zachodzi nie wewnątrz pszczoły, tak jak u nas, my trawimy pokarm, który pobieramy, a pszczoły dodają enzymy i trawienie zachodzi poza organizmem pszczoły, właśnie w plastrze. A zatem ten miód jest tam składany, te enzymy są dodawane, odwodniony. Co to znaczy? Nektar, który jest przenoszony do ula, on ma 25% cukrów, resztę wody. Musi zostać odwodniony, czyli ta woda musi zostać odparowana, tak aby miód, który my już pobieramy z ula, miał proporcję dokładnie odwrotną, czyli te 25% wody zawierał, a nie 75%. Także ilościowo ta objętość miodu czterokrotnie zmniejsza. Gromadzony i pozostawiany w plastrach miodu do dojrzewania. To znaczy, że kiedy pszczoły poskładają ten miód w plastrach, wprowadzą tam te enzymy, odwodnią go, to jeszcze zostaje ten miód pozostawiony do dojrzewania, czyli te enzymy tam pracują i właśnie ten proces trawienia, czyli rozkładu tych cukrów złożonych, które są w nektarze, bo to jest sacharoza, tak chemicznie rzecz biorąc, rozkłada się to na cukry proste, to też jest, ale w innej definicji opisane. Te cukry proste to jest glukoza, fruktoza głównie i mała część maltozy. Na to też są przepisy, to też jest dokładnie opisane. To rozkładają te enzymy i kiedy ten nektar jest całkowicie odwodniony, całkowicie strawiony, czyli przez te enzymy rozłożony, wówczas pszczoły sprawdzają go i zamykają wieczkiem z wosku, tak zwanym zasklepem. I potem się taki miód wiruje. I dlaczego ja w ogóle o tym mówię, skoro ma być o ziołomiodach? Już Wam tłumaczę. To ponieważ podałem tutaj definicję miodu, mówimy o ziołomiodzie, czyli komuś się kojarzy, że jest to miód z ziołami. Ale zgodnie z tą definicją, którą tutaj mamy, no nie jest to miód z ziołami. Jest to taka nazwa, właśnie dlatego mam też problem z tą nazwą pewien, no bo ona może być mylna, może wprowadzać jednak mimo wszystko tego konsumenta w błąd, który może sobie, nie znając przecież tego wszystkiego, bo skąd, pomyśleć, no dobra, no to jest miodek fajny, elegancki, jeszcze z ziołami, czyli lepszy niż zwykły miód.
I żeby było jasne, ja tu teraz tego nie oceniam. Ja mówię, jak może konsument to potraktować. Bo ja nie mówię, że taki ziołomiód jest zły. Ja sam takich ziołomiodów nie produkuję, nie sprzedaję, więc nie mam tutaj w tym interesu, żeby to zachwalać czy ganić. Tak jak większość na YouTubie po prostu wciska swoje, bo ma takie na to spojrzenie i ma w tym interes. Nie? Ja akurat tych miodów nie sprzedaję. Może kiedyś zacznę, nie mówię, że nie, może zacznę to produkować. A tak chwilę się tym nie interesowałem. I zgodnie z tą definicją ta nazwa w mojej ocenie no nie powinna być. Powinno, no, żeby być precyzyjnym, to powinno być to syrop z ziołami przetworzony przez pszczoły. No ale kto taką nazwę handlową da? No przecież to jest oczywiste, że to jest jakieś śmieszne. No to musiał być jakiś skrót, więc starajmy się tutaj ograniczyć emocje i podejść do tego rzeczowo. Przynajmniej ja tak robię. Wy sobie zrobicie jak uważacie, bo będzie na pewno wiele zwolenników i wielu przeciwników tego, no bo też mogą czuć się oszukani nieco, że to nie jest taki prawdziwy miód. I teraz jak ten miód w ogóle powstaje? Tak już tutaj ustaliliśmy, zgodnie z definicją prawną to nie jest miód, ale jest pewien jeszcze, <laughs> zanim tu przejdę do meritum, jest jeszcze jedna kwestia, bo w 2000, momencik, w 2015 roku, tak, 1 stycznia, 26 stycznia 2015 roku ziołomiód pokrzywowy, jestem tutaj na stronie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, ziołomiód pokrzywowy wpisany został na listę produktów tradycyjnych w kategorii inne w województwie lubuskim. No a zatem no, jest to jakiś produkt, skoro jest to produkt tradycyjny, jest to jako ziołomiód pokrzywowy, to czy jest to już jakby zaakceptowane, że jest to miód? No z definicją prawną to nie jest jednak zgodne. Jest to produkt pszczeli, choć no, nieistotne. Wskazuję na to tylko dlatego, żeby wam pokazać, że to jest wprowadzane, te ziołomiody są wprowadzane, są w obiegu, po prostu jest to pewien element też tego pszczelarskiego rzemiosła, czy tych pszczelarskich produktów, żeby go nie ganić tak od razu, że to jest jakieś oszustwo. Nie, spokojnie, nie bądźmy tacy zaraz na nie. A zatem ten ziołomiód pokrzywowy jest wpisany w województwie lubuskim jako produkt tradycyjny. Był produkowany tam widocznie wcześniej. Zostało to jakoś udokumentowane, no ja już tu nie wnikam.
I teraz jak on powstaje? Dajmy na to już, mamy przykład ten pokrzywowy. No jest to syrop z pokrzywą, z esencją jakąś z pokrzywy, no, który się daje, syrop cukrowy, który się daje pszczołom do przetworzenia. Czyli do tego procesu, który opisałem na początku. Pszczoły go też przerabiają tak jak nektar. No i potem on zostaje z plastrami wyciągnięty, wywirowany, skonfekcjonowany do słoików, no i jest sprzedawane jako ziołomiód. Niestety ten filmik będzie dłuższy, bo tego się nie da tak króciutko wszystkiego opisać. No i taki miodek ma swoje miodek, no sam się na tym łapię. Taki produkt przetworzony przez pszczoły ma swoje określone właściwości. Jak już wspomniałem wcześniej, sacharoza, czyli to jest nektar. Nektar jest też fizycznie, chemicznie sacharozą. A tutaj podajemy po prostu syrop cukrowy, który też jest sacharozą. Zostaje rozłożony na te cukry proste i w każdym miodzie mamy te składniki pochodzenia odzwierzęcego, o którym powiedziałem, że to są właśnie te enzymy, które przedają, ale też od pochodzenia roślinnego. I w tym przypadku tutaj, czyli tak zwane fitoskładniki. I w tym przypadku mamy tutaj w ziołomiodzie dodatkowe, większą ilość, bo to jest taka esencja, taka herbatka z pokrzywy, która pokrzywa ma swoje właściwości, tak jak każda, powiedzmy, roślina. I jest ona intensywniejsza, no bo to jest taki nektar, to jest troszeczkę zbliżony do tego miodu, powiedzmy, spadziowego. I ten ziołomiód będzie miał określone też właściwości dzięki temu, że jest bardzo intensywny ten sok na przykład tutaj z tej pokrzywy, czy wywar dodany do tego syropu. A zatem swoje właściwości jakieś określone będzie miały. Ja nie wiem, czy tam ktoś sobie to badał, przeprowadzał jakieś badania na ten temat, jakie to ma dodatkowe właściwości. No bo w takim ziołomiodzie, teraz będę mówił tutaj trochę pozytywnie o tych ziołomiodach, no mamy te składniki pochodzenia odzwierzęcego, jeżeli był prawidłowo przechowywany ten miód, czyli to, co w każdym miodzie, odmianowym również, mowa tu o tych enzymach, i te składniki pochodzenia roślinnego, czyli też te, co są w każdym miodzie, tylko tutaj jakby my, ludzie, mamy nad tym kontrolę i my dodajemy te proporcje takie, jak nam odpowiadają, aby ten produkt końcowy miał też oczekiwane przez nas parametry. No i dobrze, tu zrobimy na chwilkę cięcie. Zatem taki ziołomiód ma swoje określone pozytywne wartości.
Więc nie można tutaj tego traktować jako po prostu jakiegoś oszustwa. Bo wątpliwości moje budzi to, że jest ta nazwa jednak ziołomiód, która nakreśla tutaj jakby pewien taki kontekst, że jest to miód, a nim do końca w mojej ocenie nie jest. No i tak samo tutaj widzę, prawnie chyba też nie. Może czegoś nie doczytałem, może macie jakieś inne doświadczenie, przedstawicie mi tutaj jakieś argumenty, jakieś tam prawne te, to chętnie, chętnie się zapoznam, bo przecież to prawo cały czas ewoluuje. No i właśnie, no i też od razu powiem, że skoro jest na to zapotrzebowanie, pomaga to ludziom, ktoś to produkuje, ktoś to kupuje, nikomu to nie szkodzi, jesteśmy w stanie efektywniej wykorzystać te pszczoły w sezonie, dając jeszcze coś ludziom dodatkowo w tych przerwach pożytkowych, no to to jest świetna sprawa. Natomiast co do samej nazwy można by tu było dyskutować i no, choć przypuszczam, że to też nie byłoby już dobre teraz na przykład zmienianie tego, ponieważ jak się już taka nazwa przyjęła, jak widzieliście, jest już jakiś produkt tradycyjny z taką nazwą ziołomiód, no to to już po prostu tak z tradycji powinno chyba zostać nazwane. Natomiast dla tych, którzy nie wiedzą, co to są te ziołomiody, tu macie mniej więcej wyjaśnienie. Musicie wiedzieć, że jest to robione z jakiegoś syropu cukrowego. Nie jestem specjalistą ziołomiodów, może też robią na przykład z soków, jakichś na przykład z malinowych to przetwarzają. Także też ten cukier może być nawet całkowicie naturalny, to znaczy, no z buraków też jest naturalny, ale jest rektyfikowany. Natomiast może być taki sok, jak jest sok z winogron, no to jest też wydobędziony bezpośrednio z owocu, tak? Czy z winogron, czy z malin, czy z jakiegoś innych owoców. Także też jest zupełnie naturalnym sokiem, cukrem, który pszczoły mogą sobie przetworzyć. Nie wiem, jak to się odbije na zdrowiu pszczół, ponieważ no takie soki, no jakby z definicji i te ziołomiody mają jeszcze więcej tych fitoskładników, tych pochodzenia roślinnego, niż nektar, który rośliny oddają pszczole. W związku z tym to może być trudne do przetrawienia jakby przez pszczoły, bo pszczoła ma taki organizm bardzo, bardzo delikatny. Takiego ziołomiodu przypuszczam, że no nikt na zimę nie zostawi im do zakarmienia, a przynajmniej w mojej ocenie nie powinien, byłoby to dosyć ryzykowne, ponieważ bardzo szybko by się mogło im tutaj zapchać jelito w organizmie pszczoły i mogłyby też pszczoły zimy nie przetrwać. To chyba jest tyle. Nie wiem, czy dobrze utrafiłem w sens tego komentarza, który prosił mnie, żebym nagrał o ziołomiodach. Może miałem nagrać o właściwościach ziołomiodów, no to bardzo proszę o jakąś informację. Ja akurat do tego w ten sposób podszedłem.
Także jeszcze jak będą jakieś pytania, spokojnie zadajcie w komentarzach. Ja na nie odpowiem lub albo filmem, albo bezpośrednio komentarzem. Także tyle. Mam nadzieję, że pomogłem, że troszeczkę wyjaśniłem, wytłumaczyłem. Gdyby były jeszcze jakieś pytania, to zapraszam. Lajkujcie, subskrybujcie, podzielcie się tym ze znajomymi. Dziękuję za mile spędzony czas. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.